Możemy nagrać od razu taki filmik, jak tam w Ozimku, jak idziemy.
No i nie może się nic odbyć ważnego w Opolu.
Witam. <laughs> Nie może.
Możemy? Witam serdecznie. Szanowni Państwo, jesteśmy godzinę po konwencji w Gliwicach. Spotykamy się w Opolu. Bardzo jest nam miło Państwa gościć. Chcielibyśmy dzisiejszą konferencję zatytułować Opolskie dla Rafała Trzaskowskiego. Panie ministrze, oddaję Panu głos.
Szanowni Państwo, jedziemy prosto z Gliwic, bardzo naładowani energią po wielkiej konwencji inaugurującej kampanię, prekampanię prezydencką Rafała Trzaskowskiego. Tysiące ludzi, ogromne zainteresowanie w całej Polsce, świetne przemówienia. Premier Donald Tusk, który przedstawił cały kontekst, całą sytuację i wystąpienie Rafała Trzaskowskiego o sprawach najważniejszych, o sprawach, o których będziemy rozmawiali w tej kampanii, które są najważniejsze dla milionów Polek i Polaków, o gospodarce, cenach energii, o cenach w sklepach, o bezpieczeństwie, o tym, co trzeba robić, aby nikt nie podniósł ręki na nasze bezpieczeństwo, nikt z zewnątrz nie zamachnął się na nasze granice. Ten wątek będzie niesłychanie ważny w kampanii prezydenckiej, bo nie tylko w debacie publicznej rozmawiamy o bezpieczeństwie, ale każdy w domu, na ulicy pyta, co będzie, co się będzie działo w Europie, co się będzie działo w świecie przez najbliższe miesiące i lata i odpowiedzialna władza musi znaleźć na to odpowiedzi. I wreszcie budowa wspólnoty. Tu w Opolskim to szczególnie donośnie te słowa brzmią, jak bardzo potrzeba wspólnoty, zasypania podziałów, wspólnej pracy dla dobra Polski. Donald Tusk powiedział, że Rafał Trzaskowski jest jedynym polskim politykiem, który jest w stanie tę wspólnotę odbudować, wspólnotę niszczoną emocjami, niszczoną polaryzacją. Dlatego w takim gronie, które od jakiegoś czasu się spotyka na początku różnych kampanii, zawsze jakoś wygrywamy.
Tak się składa.
Spotkaliśmy się od razu tutaj, żeby kuć żelazo póki gorące, zaapelować mocno do mieszkańców województwa opolskiego. Oni zawsze wspierają demokratycznych kandydatów. Oni bardzo mocno wsparli Rafała Trzaskowskiego w roku 2020, że to jest ten czas, to są te miesiące, to są miesiące mobilizacji, to są te miesiące, w których trzeba działać na rzecz kandydata, trzeba powiesić jego banery, trzeba rozmawiać z ludźmi, trzeba przekonywać. Stawka tych wyborów jest ogromna. Kandydat znakomity, kandydat bardzo mocny, kandydat doświadczony. Dzisiejsze jego przemówienie pokazało, że to nie jest polityk, o którym Polacy się dowiedzieli miesiąc temu, że jest kandydatem. To jest ktoś, kogo doskonale znają, kto wie, co jest ważne dla Polski i będzie świetnym prezydentem Rzeczypospolitej. Mamy już pierwsze banery, cała Polska naprzód. Tu już ktoś się zobowiązał, że wyprodukuje całe opolskie naprzód, więc będziemy z takim hasłem szli do tych wyborów i wierzę absolutnie, że je wygramy i że w województwie opolskim ta wygrana będzie, tak jak nasze ostatnie wygrane, miażdżąca.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Pani wojewodo, bardzo proszę kilka zdań.
Nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała i nie wsłuchując się w słowa naszego kandydata Rafała Trzaskowskiego, nie wyłapała tych ważnych dla kobiet słów. Słów o naszych prawach, słów o równości kobiet i mężczyzn, kwestii nauczycieli, nauczycielek, które są tak ważne dla rozwoju naszego społeczeństwa. Bardzo dzisiaj wzruszające były te przemówienia, bardzo pięknie przyjmowane przez naszych mieszkańców, którzy tam byli po prostu, przez Polki i Polaków. Myślę, że również z tym przekazem będziemy szli do naszych mieszkańców województwa opolskiego, rozpoczynając tą kampanię i pracując tak ciężko jak w poprzedniej kampanii, aby tym razem był sukces.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, idziemy szeroką ławą do wyborów, dlatego pana prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego proszę o zabranie głosu.
Ten, co mówi, to trzyma, panie prezydencie.
Trzymam mocno kciuki za Rafała oczywiście, nie tylko w ten sposób. Szanowni Państwo, wybór jest jeden. Jestem tutaj też nie przypadkiem, choć nie jestem członkiem Platformy Obywatelskiej, to popieram Rafała Trzaskowskiego. Mówię to z pełnym przekonaniem. To jest kandydat szerszy niż kandydat partyjny. Znam go osobiście z działania, z aktywności. Wiem, że będzie reprezentował mieszkańców. Sam jestem Polaków, sam jestem samorządowcem i zdaję sobie z tego sprawę, że będąc w samorządzie jest się najbliżej ludzi. I takiego nam trzeba prezydenta, takiego, który będzie blisko ludzi, blisko Polaków. Głosuję na Rafała.
Dziękujemy serdecznie. Pani prezydent Sabina Nowosielska, bardzo proszę o dwa zdania.
Dzień dobry.
Sabino, musisz, ten, kto mówi, ten trzyma baner.
Trzymam. Z wielką przyjemnością trzymam ten baner. Proszę Państwa, jestem przekonana, że Rafał Trzaskowski, tak jak tutaj powiedział pan minister, jest jedynym politykiem, który jako prezydent naszej Polski, on złączy nasze podzielone społeczeństwo. Jestem o tym przekonana. Zresztą tak samo jak powiedział pan prezydent Wiśniewski, też jestem samorządowcem i wiem, na czym polega praca. Prezydent Trzaskowski też wie i jest najbliżej nas, najbliżej społeczeństwa. Głosuję za Rafałem Trzaskowskim.
Bardzo dziękujemy, pani prezydent. Szef Nowoczesnej, pan poseł Witold Zembaczyński. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie ministrze. Cała Polska naprzód to jest hasło, które dzisiaj napędziło 10 tysięcy ludzi w Gliwicach, ale napędza też całą Polskę. To, co doceniam w Rafale Trzaskowskim, to jest to, że on nie musi się uczyć Polski, nie musi się uczyć, jak funkcjonuje nasze państwo oraz jakie są potrzeby naszych obywateli. Karol Nawrocki jest osobą jeszcze niesprawdzoną pod tym względem, dlatego atuty Rafała Trzaskowskiego to przede wszystkim doświadczenie. Jako członek Komisji Obrony Narodowej dzisiaj z wielkim uznaniem przyjąłem słowa o tym, że aż 5% PKB będziemy wydawać na obronność. W jego przemówieniu pojawiły się trzy istotne elementy. To jest gospodarka, to jest to, żeby Polska była silna gospodarczo, bo wtedy dostatek naszego życia będzie cały czas rósł. To jest równość, czyli coś, czego brakuje w całej narracji naszych konkurentów i właśnie bezpieczeństwo. Te słowa przekonują nas, ale przekonują również Polki i Polaków do tego, żeby z pełną siłą mobilizacją w tak wspaniałej ekipie stanąć za Rafałem, pracować i dążyć do zwycięstwa. Potrzebujemy prezydenta, który będzie nas reprezentował, a nie uczył się, jak być prezydentem. I to, co istotne, jego przeciwnik to prawdopodobnie człowiek, który ma towarzystwo spod ciemnej gwiazdy. Nie możecie Państwo łączyć z różnymi gwiazdami, czasami było ich nawet 8, ale jednak wolę kogoś, kto będzie działał pod tą jasną gwiazdą i prowadził nas do zwycięstwa. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Pan przewodniczący regionu Platformy Obywatelskiej Andrzej Buła podsumuje dzisiejszą konferencję. Bardzo proszę.
Podsumuję dzisiejszy dzień, podsumuję te ostatnie też miesiące. Nie wiem, czy pan minister zwrócił uwagę, że dzisiaj, jak wracaliśmy z Gliwic, świeciło słońce. A nam zawsze podczas ostatnich kampanii świeciło słońce i mam nadzieję, że też tak będzie, że to będzie właśnie ta pozytywna energia, z którą pójdziemy do wyborów. Cała Polska naprzód, to od razu się nasuwa, że musimy być w bardzo pozytywnej ofensywie. Zawsze tutaj byliśmy w pozytywnej ofensywie. Chciałbym również takie cele sobie stawiać, abyśmy to my pierwsi nazbierali jak najwięcej podpisów dla Rafała, abyśmy jak najszybciej skonstruowali nasz regionalny komitet poparcia i chciałbym wszystkich zaprosić bardzo serdecznie do tego, abyście się Państwo do nas zgłaszali, że chcecie pomóc, że chcecie nas wesprzeć. Szefem naszego regionalnego, pełnomocnikiem regionalnym do spraw wyborów będzie Robert Węgrzyn. Każdy doskonale Roberta zna i zna też Roberta z jego dobrej roboty, bo tak trzeba nazwać, przy ostatnich kampaniach wyborczych, więc Robert, powodzenia. Oczywiście zobacz, jaka piękna drużyna przyjechała już dzisiaj, żeby nas wspierać. Szanowni Państwo, moja refleksja <clears throat> o prezydencie. Chciałbym, żeby to był prezydent, który będzie godnie reprezentował Polskę na arenie międzynarodowej. Chciałbym, żeby to był prezydent, który będzie dostrzegał, jak ważna jest służba dyplomatyczna naszych ludzi, którzy teraz niestety przez urzędującego prezydenta są poniżani i lekceważeni. Spotykam się z urzędnikami ambasad, którzy jako chargé d'affaires nie mogą pełnić roli pełnych ambasadorów. Nie mogą chodzić na spotkania z przedstawicielami parlamentu, z władzami danych państw.
To jest upokarzanie człowieka, osoby, która tam jest oddelegowana. To jest pokazywanie, że Polska nie ma właściwego miejsca w tej naszej polityce międzynarodowej. Rafał Trzaskowski doskonale to rozumie. Rafał Trzaskowski doskonale wie, że będzie walczył o godną pozycję Polski na arenie międzynarodowej. Wybierzmy Rafała Trzaskowskiego, a my wszyscy przekonujmy naszych mieszkańców Opolszczyzny, że to będzie naprawdę prezydent wszystkich Polaków. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy. Panie Przewodniczący, ja nie dziękuję za te gratulacje nowej roli, aby nie zapeszać. A chciałbym Państwu powiedzieć, że niezwłocznie po tym, jak marszałek Sejmu ogłosi termin wyborów, następnego dnia poznacie Państwo 12 pełnomocników powiatowych, którzy będą do Państwa dyspozycji do dnia wyborów. Wszystkie szczegóły oczywiście po oficjalnym ogłoszeniu wyborów na Urząd Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.
Chyba że są jakieś pytania. Dziękujemy bardzo.
Oddajemy
Miłego weekendu.
O zdjęcie zdejmiemy mikrofony, dobrze?
Dobrze.